Oh my God! Let me make it plain. Gotta make way for
It's gonna be a beautiful wedding.
Palm Springs jest filmem orzeźwiającym. Moim zdaniem to słowo idealnie do tego filmu pasuje. To nie jest jakiś wybitny, genialny film. Moim zdaniem jest co najwyżej niezły, mimo że krótko trwa, bo zaledwie 90 minut to były momenty, które mi się dłużyły, ale i tak mocno Was zachęcam, byście do kina poszli i ten film zobaczyli. Złapiecie oddech, wyluzujecie się, uśmiechniecie i na chwilę oderwiecie od tego, co nas otacza.
It's gonna be a beautiful wedding.
Dwoje głównych bohaterów żyje w pewnej pętli czasowej. Budzą się codziennie w tym samym miejscu i przeżywają ten sam dzień. Dzień pewnego wesela. Być może dla niektórych brzmi to jak science fiction, ale spokojnie. To od początku do końca jest niegłupia komedia o frywolnie żyjących trzydziestolatkach, którzy nie chcą albo nie potrafią zmierzyć się z dorosłym życiem. Zafundujcie sobie tę kolorową chwilę relaksu.